Witam ponownie. Zgodnie z obietnicą parę słów o kolumnach głośnikowych Klipsch Palladium 39F. Widzimy tutaj zwrotnicę toru niskiego. Oczywiście tor niski jest podzielony wejściowe przyłącze potrójne, tak, tutaj widać. Oczywiście zwrotnica toru niskotonowego jest podzielona również na trzy oddzielne głośniki. Nie jest to tak, że trzy grają identycznym pasmem, tylko są jeszcze dodatkowo podzielone. Zmieniliśmy tutaj kondensatory. Zaraz przejdziemy do toru średnio-wysokotonowego, który widzimy tutaj. Zmieniliśmy wszystkie kondensatory. Również kondensatory, trzeba powiedzieć, że są to kondensatory nie w torze, ale kondensatory podłączone równolegle, odpowiadające za spadek zbocza pasma przenoszenia. Kondensatory oczywiście Mindorf zastosowaliśmy w tym momencie. Całą resztę, szczegóły pasma przenoszenia, wykresy, co jak się zazębia w dźwięku opowiemy za chwilę. Krótki rzut tylko na zwrotnicę. Tor niskotonowy, tu już mamy teraz, przechodzimy do toru średnio wysokotonowego. Tak wygląda ta zwrotnica, wygląda w tej chwili tak. Kondensatory oczywiście pokażemy na zdjęciach, jak wyglądała poprzednio. W tej chwili są wszystkie kondensatory już też wymienione. Oczywiście cewki, nie jest to takie proste, jak się wydaje, że wymienimy sobie kondensator, dźwięk będzie super i tak dalej. Trzeba powiedzieć również o tym, że przy wymianie takiego kondensatora, gdzie były tutaj oryginalne kondensatory, w tej chwili zakładamy Mindorf MCAP Supreme na 600 V. Oczywiście to są te czarne, które tutaj widzimy tutaj i raz, dwa, trzy. To są kondensatory zamontowane już w torze. Przesuniemy sobie tą zwrotnicę, może żeby troszkę lepiej było widać. Tak to wygląda. Wydaje się, że wymiana kondensatorów można oczywiście wymienić i ten dźwięk się poprawi, natomiast trzeba pamiętać o tym, że kondensatory niektóre są bardziej otwarte, niektóre bardziej zamknięte, niektóre brzmiące bardziej ciepło, mniej ciepło, ostrzej i tak dalej. Jest cała masa producentów, cała masa różnych kondensatorów, poczynając od elektrolitycznych, kończąc na foliowych, które różnie brzmią. Kondensator daje naprawdę, sam kondensator już daje, wierzcie mi, różnicę w brzmieniu. Teraz do tego, żeby idealnie wszystko dopasować, trzeba pobawić się jeszcze kondensatorami. To są tutaj te białe wszystkie, które odpowiadają też za cięcie. No i dodatkowo rezystory. Niektóre rezystory są w torze, niektóre są też podłączone równolegle, niektóre są dodatkowo połączone z masą, z cewką. Jest również kondensator rezystor, masa, co, dlaczego, jak, nie będę w tej chwili mówił, ponieważ jest tego naprawdę bardzo dużo, jest to bardzo szerokie zagadnienie. Jakbyśmy chcieli zacząć, jak się przecinają temat, jak się przecinają pasma, dlaczego w tym, a nie w innym miejscu, o jakim spadku, jakie nachylenie zbocza, jakie filtry, jaki rodzaj filtrów, to naprawdę no, film będzie trwał cały dzień, podejrzewam. Krótko i treściwie teraz o tej zwrotnicy. Dlaczego Mindorf? Należy też pamiętać, że są tutaj zamontowane głośniki tubowe. Jest to głośnik wysokotonowy, średnio wysoko, czy też średniotonowy. Sama tuba ma specyficzne brzmienie, brzmi dość ostro, mimo tego, że Klipsch w tym przypadku, co pokażemy na wykresie, oczywiście te głośniki nie brzmią wcale aż tak ostro, jakby się wydawało, że sykliwie, tak jak inni producenci tworzą głośniki tubowe, czy mamy do czynienia z głośnikami estradowymi, gdzie to brzmienie jest naprawdę sykliwe, ostre i tak dalej, nadaje się do słuchania z dużej odległości, na salach, w plenerach i tak dalej. Klipsch postarał się naprawdę zrobić dobrze te głośniki, bardzo przyjemnie to brzmi, aczkolwiek trzeba uważać też, żeby nie przesadzić. Teraz tak, padło w tym momencie na Mindorf MCAP Supreme, tak jak mówiłem, ze względu na to, że no, niby MCAP Supreme uważany jest za kondensator high-endowy. Można również przyrównać to do Suprema, do Jansena Supreme, Jansena Silver, Jansena, przepraszam, Superior, Jansena Silver i tak dalej. Mindorf jest naprawdę bardzo dobrym kondensatorem, aczkolwiek można pokusić by się o stwierdzenie, że lekko cieniuje górę, tak, czyli najwyższe częstotliwości, aczkolwiek w przypadku tych kolumn są tak dobrane, żeby również brzmieniowo bardzo fajnie to wszystko się zlewało w całość w jeden fajny, przyjemny do odsłuchu dźwięk. Zastanawialiśmy się również nad założeniem tutaj kondensatorów Jantzen Silver. Oczywiście kolejna dywagacja między kondensatorem Jantzen Silver a Superior, czyli tym czerwonym. Superior jest uważany za kondensator bardziej muzyczny, natomiast Jantzen Silver za high-endowy, dlatego że ma lepsze wybrzmiewanie, więcej detaliki, można powiedzieć, że również więcej takiego mięsistego dźwięku. Z kolei czerwony Jantzen jest bardziej ciepły, bardziej muzyczny. To są stwierdzenia różnych osób o różnych gustach muzycznych i tak dalej, ale coś w tym jest i można rzeczywiście tak stwierdzić. Nie mówiąc wcale, co nie świadczy wcale o tym, że kondensator srebrny, czyli Jantzen Silver brzmi ostro. Nie, trzeba go odpowiednio po prostu zaaplikować w odpowiednim torze dla odpowiednich głośników i znowu nam się robi różne kondensatory, różne głośniki, różna decybelowość, pasma przenoszenia i tak dalej, tor taki, tor taki i nagle zaczynają się robić kolejne rzeczy. Jak nałożymy kondensatory, głośniki, rezystory, cewki, wszystko razem, a jeszcze powiedzielibyśmy tutaj o cewkach nie typowo drucianych, ale o cewkach na przykład wstęgowych, no to Kolejne możliwości mamy, tak, tutaj komponowania, że tak powiem, dźwięku za pomocą zwrotnic. W każdym razie do sedna. Wymieniliśmy kondensatory w torze, raz, dwa, trzy, cztery w torze. Wymieniliśmy niektóre rezystory, cewki zostały odwinięte bądź też wymienione o taką wartość, żeby jak najlepiej ten dźwięk doprowadzić na wykres, powiedzmy, liniowy, żeby nic się nie wybijało, nie syczało, nie podbijało i tak dalej, żeby nic nie wychodziło przed szereg. Kondensatory MKP, również Mundorf mamy tutaj w torach, nie w torach, tylko to już są kondensatory podłączone równolegle, czyli do cięcia. Tak jak mówiłem, niektóre z nich są połączone z masą, cewka, masa, rezystor, kondensator, rezystor, masa i tak dalej. Za chwilę powiemy sobie jeszcze parę słów o tym, jak wyglądają wykresy tych kolumn, jak one grają i tak dalej. To by było tyle w temacie odnośnie zwrotnic. Tu mamy tor średnio wysokotonowy. Zwrotnica jest naprawdę bardzo fajnie rozbudowana. O stopniach rozbudowy, o podziale powiemy sobie za chwilę na kolejnym etapie filmu. Tu jeszcze jeden rzut na zwrotnicę torów niskotonowych. Tak jak mówiłem, nie jest to podział na trzy głośniki naraz, ale na trzy oddzielnie. Mamy wyjście jedno, drugie, trzecie, tak? Czyli trzy głośniki basowe, niskotonowe.
Klipsch Palladium P39F. Bardzo duży, ciężki głośnik, ciężkie kolumny głośnikowe, bardzo fajnie wykonane z aluminiowymi kopułami, pokrywami membran oczywiście dla głośników średnio niskotonowych. Dodatkowo dochodzi nam typowo średniotonowy, średnio wysokotonowy tubowy oraz wysokotonowy. Odnośnie pomiarów tego głośnika, są to na tyle problematyczne głośniki, że nie można ich podnieść wystarczająco wysoko nad ziemię, aby wyeliminować odbicie jego dźwięku od podłogi między głośnikiem a mikrofonem pomiarowym i tak dalej. Dlatego trzeba zastosować bardziej agresywne tak zwane okienkowanie czasowe niż zazwyczaj to występuje, żeby wygenerować wykres odpowiedzi częstotliwościowej, co z kolei oznacza, że rozdzielczości tych zakresów w środkowym paśmie są bardziej ograniczone niż zwykle. Przejdźmy może do rzeczy, nie będziemy tutaj rozwijać typowo zjawisk fizycznych, jakie zachodzą, podział zwrotnicy i tak dalej. Patrząc na całą czułość, czyli na decybelowość kolumny, szacuje się to na poziomie 94,8, 95 decybeli. Są to naprawdę wysoko skutecznościowe kolumny. Co można powiedzieć o samym brzmieniu? Wydaje się, że głośniki tubowe powinny grać ostro, tak znane z niektórych konstrukcji Nie będę mówił jakich firm, ale brzmią bardzo ostro, również polskie konstrukcje. Bardzo, bardzo ostre, sykliwe brzmienia. Oczywiście należy wziąć pod uwagę, jak jest zrobiona zwrotnica, jaki jest podział pasma dla danego głośnika, od jakiego pasma zaczyna grać głośnik wysokotonowy. Wówczas możemy stwierdzić, czy głośnik sam w sobie jest sykliwy, czy też nie i tak dalej. Należy tutaj wziąć pod uwagę również kondensatory. Wiele razy słyszymy, że a tam kondensator nie gra, kable nie grają. Dobra, faktycznie kondensator nie gra, kable nie grają, ale są to przenośniki elektryczne, przenośniki dźwięku, także mają bardzo duży wpływ na dźwięk. Cewka wstęgowa na przykład w torze bardzo fajnie brzmi i naprawdę można gołym uchem wychwycić różnicę w dźwięku. Kondensatory, o których mówiliśmy na początku, czy to jest Jantzen, czy Mindorf, czy jeszcze masę, masę innych kondensatorów. Każdy z kondensatorów też brzmi inaczej, tak jak wspomniałem. Mindorf na przykład Supreme 800 uważany jest za high-endowy kondensator, leciutko ciepły. Z kolei Jantzen, porównywanie Jantzena Superiora czerwonego do Mindorfa w jakimś stopniu no, można użyć takiego porównania, natomiast czerwony Jantzen brzmi bardziej muzycznie, Silver bardziej high-endowo, jest wyraźniejszy i tak dalej, i tak dalej. Ale też nie o kondensatorach. Wróćmy może do tej decybelowości 95 decybeli. Bardzo fajne, wysokoskutecznościowe kolumny. Nie będziemy mówili tutaj o spadkach. Jeśli spojrzymy na wykres, w międzyczasie możemy tutaj parę wykresów obejrzeć. Spada nawet do 2,8 do 3 ohma. Pasmo w najniższych częstotliwościach, między 3 a 4 ohmy i tak dalej. Już oczywiście możemy też jeszcze powiedzieć, że przy wielkości na przykład 50, 30 tam herców zmienia się kąt o 50, kąt fazy elektrycznej przy 80 hercach i tak dalej, że trzy głośniki niskotonowe wymagają o wiele znacznej ilości prądu, aby nadążyć za głośnikami tubowymi o średnich i wysokich tonach. Tak więc tak naprawdę 40-50 W nawet mniej wystarczy, żeby spokojnie te kolumny napędzić, żeby one brzmiały, żeby fajnie grały. Natomiast jeżeli my troszeczkę chcemy, że tak powiem, potocznie przyłożyć się tym basem, żebyśmy go odczuli, no to już troszeczkę wymaga to mocniejszego sprzętu, żeby te kolumny faktycznie napędzić. Podsumowując króciutko całe brzmienie przed i po, nie robiliśmy tutaj filmiku typowo przed i po, ze względu na czas, ze względu na nawał prac, jakie mamy w wielu mailach też, za co jeszcze raz serdecznie dziękuję za Wasze pytania, wiele maili, wiele fajnych, fajnych tutaj rzeczy, które podsuwacie, za oczywiście wszelkie komentarze, łapki w górę, subskrypcje i tak dalej. Serdecznie dziękuję w imieniu swoim i załogi. Natomiast no, o tych kolumnach Bardzo fajne. No, zmienione są, brzmiały poprzednio tak, że rzeczywiście mieliśmy wrażenie, że są dość sykliwe, dość ostre w niektórych momentach i brakowało im, <clears throat> jakby to najlepiej określić, troszeczkę mięsistości, troszeczkę nasycenia i takiej ciepłej, wysyconej, soczystej barwy. Natomiast nie brakowało im barwy dość ostrej i sykliwej. Tak jak powiedziałem, w tej chwili po wymianie oczywiście należało całą zwrotnicę sprawdzić, tak zwanie przerysować w programie, zasymulować, sprawdzić, odtworzyć to dźwiękowo i na słuch, i za pomocą mikrofonów pomiarowych, także nie jest to takie proste, a wymienimy sobie kondensator, jest gitara, wszystko super, gra. No nie do końca, nie na tym to polega. Także troszeczkę tutaj się trzeba by w temat bardziej zagłębić, dlaczego tak, a nie inaczej, dlaczego takie rezystory, a nie takie i tak dalej. Bardzo, naprawdę <laughs> bardzo szeroki temat. Kolumny w tej chwili grają wysyconym, soczystym dźwiękiem. Wysokie tony stały się mniej krzykliwe, aczkolwiek są nadal wyraźne, potrafią delikatnie cyknąć, czy to jest perkusja, czy wokale, czy skrzypce, czy inne instrumenty. Fantastycznie to brzmi. Wysycenie odnośnie sceny, odnośnie stereofonii. Mamy wrażenie, że dźwięk jeszcze bardziej odkleił się od kolumn, jest w powietrzu, jest za nimi, po bokach. Fantastycznie rozsunęła się scena, jest stereofonia, jest to wszystko, czego zawsze szukamy i do czego dążymy. Także takie zestrojenie kolumn, naprawdę efekt to nie jest 10, 20, 30% różnicy, ale różnicy jest nawet około 50%, naprawdę mówię uczciwie. I faktycznie po takim tuningu rzeczywiście zwrotnicy efekt jest naprawdę powalający. To jest kompletnie inaczej te kolumny grają. Także i no oczywiście są to kolumny nadające się do już większych pomieszczeń, nie 15-20 metrów, ale powiedzmy te 30 metrów, 35 metrów i w górę, żebyśmy tą najniższą partię, jaka zagra, jaka jest wydawana przez głośniki basowe, mogli usłyszeć. Natomiast są kolumny godne polecenia, nie są to oczywiście kolumny tanie, ale nie są też super, super drogie. Także no, ja uważam, że naprawdę jeżeli ktoś ma ochotę, śmiało można zestaw tutaj Klipsch polecić. Są również inne modele Klipsch, też fajnie brzmiące. No mówię, nie każdy model, to jest każdy producent, nie tylko Klipsch czy inne sprzęty. Są linie po prostu robiące głośniki typowo budżetowe, są już takie lepsze, są jakieś high-endowe, także można sobie coś tutaj wybrać, natomiast no najprzyjemniejsze jest właśnie to, że każdy głośnik, każda kolumna w połączeniu z kablami, z innym sprzętem daje nam różne możliwości brzmieniowe Także myślę, że nie jest w tym wypadku nudno. Mamy tutaj szeroką ofertę wyboru sprzętu i możemy zawsze coś dla siebie znaleźć. Ja też zawsze powtarzam, że nie można jednoznacznie określić tutaj brzmienia. Każdy lubi coś innego, każdy słucha czegoś innego w inny sposób. Jedna osoba woli wyższe tony, druga wysuniętą bardziej średnicę, trzecia osoba woli więcej basu na przykład. Także jest to naprawdę kwestia indywidualna. Dziękuję uprzejmie za oglądanie. Życzymy wszystkiego dobrego. Pozdrawiam serdecznie.